Jeśli jesteście fanami BTS, to obstawiam, że uzbroiliście się już w niezbędnik armii, czyli moją książkę K-shock Korea inaczej. Jeśli nie, to czym prędzej nadróbcie zaległości, bo czy spotkaliście się kiedyś z książką, w której do każdego tematu macie listę muzycznych, k-popowych polecajek albo koreańskich dram, które pomogą lepiej odnaleźć się Wam w omawianym temacie? Książka dostępna jest na stronie www.kshock.pl oraz na Allegro. A teraz zapraszam Was nie na literacką, a na wirtualną podróż po Korei Południowej śladami BTS. Odwiedzimy zarówno Seul, jak i Busan, by poznać miejsca, o których każdy fan kuloodpornych powinien wiedzieć, by pewnego dnia móc je odwiedzić. To co, zaczynamy? 여러분, 안녕하세요. Mam na imię Ewa i witam Was na kanale K-shock. Chociaż Gangnam kojarzy się muzycznie głównie z Psy, to znajduje się tu również miejsce, które skradnie serce każdego fana BTS. Yoojung Sikdang to restauracja ukryta w niepozornej bocznej uliczce. BTS-owa fala zalewa nas jeszcze przed wejściem, ale kiedy przekroczymy wrota tej krainy armii, to chłopaki obserwują nas z każdej strony. Mam wrażenie, że ich zdjęciami pokryty jest tu już każdy dostępny centymetr kwadratowy. Yoojung Sikdang pojawiło się w jednym z odcinków pierwszego programu telewizyjnego chłopaków, czyli BTS Rookie King Channel Bangtan. Podobno kiedy przygotowywali się do debiutu, jedli tu codziennie, bo nie dość, że jest tu pysznie, to mieli blisko. Nawet bardzo, bo ich sala treningowa znajdowała się w piwnicy tego budynku. Jimin i V deklarują, że zdarzało się, iż zaglądali tu nawet 3 razy dziennie. Też bym tak robiła na ich miejscu. Biorąc pod uwagę całą otoczkę wokół tej knajpy, spodziewałam się długiej kolejki i wysokich cen. Jakież było moje zaskoczenie, kiedy nie dość, że żadnej kolejki nie było, to w środku zastałam kilka wolnych stolików i nawet udało mi się poucztować przy tym samym stole, co chłopaki w programie Rookie King. Byłam również w błędzie w kwestii wysokich cen. W końcu jesteśmy w dzielnicy Gangnam, a ze względu na ogromne zainteresowanie knajpą wśród armii, właścicielka mogłaby sobie zażyczyć naprawdę wysokie ceny serwowanych dań, które dodatkowo są przepyszne. Jak się okazało, zjemy tu taniej niż na Myeongdong, bo na przykład flagowe danie, jakim jest to hyktwajidolsot bibimbap, czyli bibimbap podawany w gorącym naczyniu z mięsem z czarnej świni, zjemy za 10 tysięcy koreańskich wonów, czyli około 30 zł. Oczywiście w cenie jest już cały komplet przystawek i do przepicia doenjang jjigae, czyli zupa z pasty sojowej. Właścicielka to starsza pani, która w programie mówiła, że traktuje chłopaków jak własnych synów i właśnie taki ciepły i przyjazny klimat panuje tu do dziś. Pani podeszła i zapytała mnie, czy jestem jedną z armii, po czym wręczyła mi uchwyt do kubków na napoje z podobizną Jina, bo zbliżały się wówczas jego urodziny. Biorąc pod uwagę, że wspomniany pierwszy odcinek programu został nagrany w 2013 roku, to Yoojung Sikdang jest chyba BTS-ową miejscówką z najstarszą historią w Korei, więc sami rozumiecie, że wręcz wypada tu zajrzeć i zjeść coś pysznego.
Chociaż nie uważam, by budynek Hybe, wytwórni, do której należy BTS, był jakąś wybitną atrakcją dla armii, to by dopełnić formalności umieściłam go na naszej liście. Jeszcze niedawno, bo do stycznia 2023 roku, dostępna tu była dla fanów wystawa Hype Inside, ale odkąd ją zamknięto, nie pojawiło się w jej miejscu nic innego, z czego mogliby czerpać radość miłośnicy K-popu. Wytwórnia przeniosła swoją siedzibę do tego 19-piętrowego budynku w marcu 2021 roku, a biorąc pod uwagę, że skrywa w sobie jeszcze 7 dodatkowych pięter pod ziemią, to mają tu całkiem sporo miejsca na to, by coś dla nas wyczarować. Budynek Hybe znajduje się w seulskiej dzielnicy Yongsan, a w pobliżu możemy trafić na wiele billboardów i plakatów z podopiecznymi tej wytwórni. Na kolejne miejsce przyznaję, że trafiłam zupełnie przypadkiem. Otóż, kiedy szłam już na przystanek po tym, jak moja misja odnalezienia budynku wytwórni Hybe została zwieńczona sukcesem, nasze spojrzenia się spotkały. Moje i chłopaków z BTS. Spojrzałam w prawo i wtedy zobaczyłam jeszcze więcej tych pięknych twarzy. Cała ściana oblepiona ich zdjęciami. Natychmiast wyciągnęłam telefon, by dowiedzieć się czegoś o tym miejscu. Superstar Tteokbokki. No cóż, za wiele informacji nie znalazłam, ale tak naprawdę to czy po takiej wizytówce potrzebowałam czegoś więcej? Poszłam więc w nieznane, a raczej weszłam do środka. No i znalazłam się w prawdziwej BTS-owej krainie. Nie wiedziałam, gdzie podziać wzrok. Plakaty, zdjęcia, autografy, gadżety, ekrany i ekraniki, a na nich wywiady z chłopakami, ich występy, teledyski. Mamma mia, jak tu się skupić na jedzeniu? A no właśnie, bo muszę się Wam przyznać do czegoś jeszcze. Przed moją misją zdobyć hype pochłonęłam cały kimbap, więc chociaż w Korei wcale nie trzeba być głodnym, by co chwilę jeść, to nie sprostałabym teraz konkretnej porcji. A że jeszcze tego dnia włóczyłam się po Seulu w pojedynkę, to chociaż oczami zjadłabym tu wszystko, wiedziałam, że muszę zamówić coś niewielkiego. Tak na ząb. A szkoda, bo jak sama nazwa tego miejsca wskazuje, Superstar Tteokbokki. Specjalizuje się ono w koreańskich ryżowych kluskach, najwidoczniej godnych superstar, jakimi są kuloodporni. Zamawia się tu, jak przystało na Republikę Samsunga, na tabletach umieszczonych na stole, a kiedy już uda nam się na coś zdecydować, to na ekran wskakują chłopaki z BTS. Tak byśmy nie musieli zadzierać głowy gdzieś za siebie, by delektując się posiłkiem, móc delektować się również sztuką. Miałam zamówić niewielką przekąskę, ale jak widzicie, coś poszło nie tak. W sumie to nie narzekałam. Chociaż tego typu miejsc nie ma się ochoty prędko opuszczać, to po pokonaniu mojej zacnej porcji przyznaję, że miałam już dość zapachu jedzenia. No ale jak to bywa w Korei, nie wyjdziesz z pustym brzuchem, a często i z pustymi rękami. Tak było i tym razem. Dostałam od właścicieli BTS-owe pamiątki i garść komplementów. Już wiem, że na pewno tu jeszcze wrócę.
Jedno jest pewne. Wszystko, czego dotkną chłopaki z BTS, zamienia się w złoto. Nie inaczej było z ich dawnym akademikiem, który po wyprowadzce tej siódemki został przekształcony w kawiarnię, a dokładnie w marcu 2022 roku. Hyuga Cafe znajduje się w seulskiej dzielnicy Gangnam i chociaż przyciąga olbrzymie rzesze armii z całego świata, to miejsce to przypadnie również do gustu nie BTS-owym kawoszom. I chociaż z zewnątrz budynek nie wygląda jak miejsce poświęcone k-popowemu zespołowi, to tuż po przekroczeniu drzwi wiemy, że dobrze trafiliśmy. Witają nas gospodarze. To industrialne wnętrze ma swój klimat, a kilka pięter, wiele pokoi, zaułki i zakątki sprawiają, że jest tu mnóstwo do odkrycia. Takie MTV Cribs u BTS. Mam nadzieję, że ktoś oprócz mnie pamięta jeszcze ten program. No to zaczynamy od pomieszczenia, które dla chłopaków pełniło funkcję wspólnego salonu, a my możemy tu dziś nabić na kasie kalorie i zamówić pyszne napoje. Biorąc pod uwagę, że jesteśmy w Korei, to niech nikogo nie zdziwią takie cuda jak czosnkowa bułka na słodko czy kanapka przekładana grubymi plastrami masła. Oczywiście wszystko prezentuje się wspaniale, co wcale nie ułatwia wyboru. Kiedy już się na coś zdecydujemy, kładziemy wypiek na tacce i kierujemy się do kasy. Obowiązkowo dobieramy napój, bo każdy z klientów musi zamówić chociaż jeden, ale z pewnością znajdziecie coś dla siebie. Od kawy poprzez soki po herbaty. Tego dnia było tu niewiele osób, więc i z wolnymi stolikami nie było problemu. Od razu skierowałam się do tego przy przeszklonej ścianie. Miałam więc idealny widok nie tylko na to, co za oknem, ale i na ścianę w całości udekorowaną kolorowymi karteczkami z wiadomościami od fanów. No cóż, ładnie, praktycznie i sentymentalnie. Oczywiście ten wielobarwny zakątek jest obowiązkowym punktem do zrobienia sobie fotki. Ach, no i właśnie, w tym pomieszczeniu jadali chłopaki, bo pełniło ono wówczas rolę jadalni. Bądźcie czujni, bo jest tu pozostawionych wiele wskazówek dotyczących tego, do kogo należał dany pokój. Nie zepsuję Wam całej zabawy, bo mam nadzieję, że pewnego dnia uda Wam się odwiedzić to miejsce osobiście. Pojedli, popili, to teraz pora wybrać się na zakupy. A jeśli mowa o zakupach i o BTS, to zapraszam do flagowego sklepu Line Friends w dzielnicy Gangnam. Ja wiem, że Wy na pewno to wszystko doskonale wiecie, ale by jednak dopełnić formalności, powiem kilka słów o samej marce. Line to najpopularniejszy komunikator w Japonii, a Brown and Friends to postaci, które zostały stworzone, by urozmaicić tę aplikację. Z czasem powstał również 18-odcinkowy animowany serial o tytule nie innym jak właśnie Brown and Friends, a także mnóstwo wszelkiego rodzaju gadżetów z podobizmami uroczych stworków. Pewnego dnia doszło również do nawiązania współpracy pomiędzy Line Friends i wytwórnią Big Hit Entertainment, czego efektem jest specjalna linia produktów bt21, w której tworzeniu uczestniczyli chłopaki z BTS. Każdy z 7 kuloodpornych był odpowiedzialny za kreację jednej z postaci, biorąc pod uwagę ich historię, cechy charakteru i specjalne moce. A więc pozwólcie, że opowiem Wam teraz bajkę. Nie będzie długa.
Dawno, dawno temu żył sobie bardzo ciekawski ufoludek z odległej galaktyki, który marzył o tym, by odkrywać świat. Miał na imię Tata, a jego stwórcą był nikt inny jak wielki Kim Tae-hyung. Ufoludek stworzył więc robota, za pomocą którego mógł eksplorować odległą galaktykę. Nazwał go Van i miał on później reprezentować miliony fanów armii. Kiedy dotarli na dziwaczną planetę, zwaną Ziemią, tata był zaskoczony tym, jak działa cały ten show biznes. Tyle tych gwiazd i idoli, a każdy z nich ma za sobą całą armię fanów. No i dobra, zakasał rękawy i przypomniał sobie, że nie ma przecież rzeczy niemożliwych i postanowił, że założy swój własny k-popowy zespół. Uznał, że skoro ma być najlepszy z najlepszych, to rekrutację przeprowadzi podczas swojej podróży po całym świecie. No i to dopiero jest selekcja. Obrał sobie za misję znaleźć urocze, malutkie postaci, które mogłyby wręcz hipnotyzować swoją słodyczą. Zespół miał zdominować świat XXI wieku i tak oto powstał BT21, w skład którego wchodzą Tata, Mang, Jimmy, RJ, Koya, Cookie, Shuki i Van. A my możemy dziś kupić przesłodkie gadżety BT21 w sklepach Line Friends. Zresztą, jak widzicie, z czasem firma ta nawiązała również współpracę z girls bandem newjeans. Wiem, że byliśmy już dziś na kawie, ale nie piliśmy jeszcze tego napoju bogów w Starbucksie. A musicie wiedzieć, że Korea Południowa zajmuje czwarte miejsce w skali świata, jeśli chodzi o liczbę lokali tej sieciówki. No więc chyba sami rozumiecie, nie mogło zabraknąć tej kawiarni na naszej liście. I chociaż Korea słynie z kawiarni zaaranżowanych na tysiące sposobów, to zapraszam do chyba jedynej, w której dostępne są kamizelki ratunkowe, bo Starbucks Seoul Wave Art Center znajduje się na rzece Han w Seulu. Ten pływający Starbucks pojawił się na kawiarnianej mapie świata we wrześniu 2020 roku, po tym jak pojąca tu dotychczas gości kawiarnia Coffee Wave została zamknięta na skutek pandemii COVID-19. Widoki zabierają tu dech w piersi, ale chociaż miejsca jest tu naprawdę dużo, to trudno o wolny stolik. Nie będę ukrywać, że trzeba wykazać się tu niezłym refleksem. Miejscówka jest nieprawdopodobnie instagramowa, a więc jeśli już ktoś zajmie sobie stolik, to okupuje go dosyć długo. Ale czy można winić za to tych, którzy chcą delektować się tu tym unikatowym widokiem, popijając przy tym pyszną kawę? No chyba nie można. Ja odwiedziłam to miejsce w okresie kwitnących wiśni, a więc i w kawiarni było słodko i różowo. Nie mogłam więc oprzeć się tym kalorycznym cudeńkom, ale podobnie jak Edith Piaf, niczego nie żałuję. No może jedynie tego, że nie kupiłam wszystkich tych sezonowych gadżetów. Ale wrócę po Was w przyszłym roku. No dobrze, ale pewnie myślicie sobie, fajny ten Starbucks, ale gdzie tu BTS? Otóż chłopaki nagrali właśnie tutaj specjalne wideo do swojego hitu Butter. Chociaż my nie mamy tu za bardzo możliwości na odtańczenie ich choreografii, to mimo wszystko warto odwiedzić to unikatowe miejsce.
O seulskiej K-Star Road, czyli kilometrowym odcinku, wzdłuż którego zafundowano prezent fanom Hallyu z całego świata, opowiadałam już w odcinku Seoul z K-popem. Ta stała ekspozycja znajduje się w dzielnicy Gangnam i składa się z 18 Gangnam Doll, czyli 1,5-metrowych lalek, a tak właściwie to miśków, z których każdy jest dedykowany jednemu z najpopularniejszych k-popowych zespołów drugiej generacji, chociaż z czasem dorzucono również coś dla fanów trzeciej. A kogo spotkamy dalej? Super Junior, 2PM, FT Island, SHINee, Miss A, CN Blue, Dongbang Shinki, Girls' Generation, EXO, AOA, B1A4, VIXX, Infinite, Kara, Block B, no i oczywiście BTS. A teraz zapraszam Was do zaczarowanego ogrodu, a tak właściwie to do seulskiego odpowiednika nowojorskiego Central Parku lub londyńskiego Hyde Parku. Witajcie w Seoul Forest. Ta zielona kraina składa się z 4 tematycznych parków i zajmuje powierzchnię równą niemal 600 tysiącom metrów kwadratowych. Ten olbrzymi obszar to miejsce pełne natury i spokoju, które przyciąga do siebie nie tylko mieszkańców stolicy chcących uciec przed zgiełkiem tętniącego życiem miasta, ale i turystów, bo Seoul Forest zachwyca i zaskakuje na każdym kroku, ale dopiero od 2005 roku. Dawniej znajdowały się tu królewskie tereny łowieckie, później obszar ten należał do jednostki wojskowej, a w ostatnich dekadach istniały tu pola golfowe, tor wyścigów konnych i park sportowy. Jednak od 19 lat stanowi miejsce będące oazą spokoju, przepełnioną eksplozją natury. Każdy znajdzie tu coś dla siebie, w tym również armii, bo jest tu nawet kilka przystanków poświęconych chłopakom z BTS. Zacznijmy może od jhope Forest, czyli niewielkiego ogrodu zadedykowanego J-Hope'owi. Te 20 metrów kwadratowych może brzmieć niepozornie, a jednak zawsze można trafić tu na grupkę fanów. Nie ma więc mowy o tym, by poczytać książkę na ławce w kształcie litery J, ale jest szansa na pamiątkową fotkę. Na skrzynce znajdującej się obok ławki umieszczono fragment tekstu piosenki J-Hope'a, a w środku czekają liczne niespodzianki od armii dla armii, czyli często własnoręcznie wykonane gadżety BTS, którymi można się kulturalnie częstować oraz pomyśleć o tym, by również móc coś zostawić dla innych. Później pora na szybką fotkę w betonowym tunelu, w którym to Suga miał niegdyś sesję zdjęciową do Love Yourself. Jak rozpoznać, że to ten właściwy? Znajduje się on tuż obok placu zabaw, zresztą wszystkie atrakcje w Seoul Forest powinniście odnaleźć bez problemu, bo są tu jasne i klarowne tablice informacyjne z mapami. Kiedy natomiast będziemy chcieli odpocząć, jest szansa na to, byśmy zrelaksowali się na ławkach RM-a, lidera BTS. W części Ginkgo Tree Forest, czyli alejkach skrytych w cieniu miłorzębu, odnajdziemy ławki ze specjalnymi tabliczkami, na których z kolei umieszczone zostały wersy z piosenek RM, takich jak I Believe oraz Moonchild. Ale zabawa polega na tym, że BTS-owe ławki z tabliczkami poświęconymi każdemu z 7 wspaniałych rozsiane są po całym parku.
Jeśli więc byliście już w Seoul Forest, to koniecznie dajcie znać, ile z nich udało Wam się odnaleźć, a na ilu usiąść i odpocząć. Jeśli natomiast wylądujecie w Busan, drugim co do wielkości mieście w Korei Południowej, z którego pochodzi nie tylko Baby Shark, ale także, a raczej może przede wszystkim, Jimin i Jungkook, to miejscem, do którego musicie się najpierw udać, no może poza plażą, jest Magnate Cafe. Kawiarnia założona w 2019 roku przez tatę Jimina. I chociaż z zewnątrz wygląda bardzo niepozornie, to kiedy tylko wejdziemy za drzwi, zaleje nas Jiminowa fala. Pierwszym, co ujrzymy, będzie olbrzymi stół zapełniony pamiątkami i prezentami od fanów, którzy przybyli tu z całego świata. Przyznam, że ciężko oderwać wzrok od tych wszystkich cudeniek, bo prawdopodobnie większość osób nie dostała tylu upominków przez całe swoje życie. Wstyd się przyznać, ale ja pojawiłam się z pustymi rękami, więc jeśli planujecie wyprawę do Busan i jesteście fanami Jimina, to możecie przygotować się na tę wizytę lepiej niż ja. Jest tu również wielka księga gości, a jak wiadomo, papier przyjmie wszystko, więc czy to ułożycie wierszyk, czy złożycie wyznanie miłości, bądźcie gotowi. Kiedy już uda nam się odejść od stołu, naszym oczom ukaże się bardzo gustownie urządzone wnętrze, a więc odnajdzie się tu każdy, bez względu na to, czy jest już armii, czy dopiero będzie. Elegancki żyrandol, dzieła sztuki, industrialny wystrój i przestrzeń. Można by tu siedzieć godzinami, oczywiście popijając przy tym pyszną kawę i zajadając się łakociami. Obsługa jest tu bardzo miła i często podobno można spotkać tu za ladą tatę Jimina. Menu dostępne jest w kilku językach, a wybór zarówno napojów, jak i słodkości dosyć spory, co wcale nie ułatwia sprawy, bo wszystkie wyglądają obłędnie. W tym miejscu zapomnijcie o liczeniu kalorii i dajcie ponieść się słodkiej rozkoszy. Jeśli natomiast pieniądze już bardzo ciążą Wam w portfelu, to jest tu też kącik, w którym możemy uzbroić się w BTS-owe gadżety od stóp do głów. W oczekiwaniu na napój możemy również podziwiać wystawę, w skład której wchodzą albumy BTS z autografami chłopaków, liczne portrety Jimina, a nawet kolekcja jego czapek. Jeśli więc miałabym wybrać jedno BTS-owe miejsce w Busan, to byłaby to właśnie Magnate Cafe. Kiedy mowa o Busan, wielu osobom natychmiast pojawia się przed oczami kolorowa wioska Gamcheon, bo znajdujące się tu na zboczach wielobarwne domki to jedno z najbardziej malowniczych i fotogenicznych miejsc w Korei. Nie mogło zabraknąć tu więc BTS-owego akcentu, bo to właśnie tu znajduje się słynny już mural z podobizną busańskiego duo Jimina i Jungkooka, z których każdy trzyma w dłoni czerwoną różę. Jak się zapewne domyślacie, trudno tu o wymarzone zdjęcie, na którym bylibyście tylko wy i ta dwójka. Jako wskazówkę podpowiem, że znajduje się ono w pobliżu innego, równie popularnego spotu do zdjęć, czyli obok figurki Małego Księcia. Przyznaję, że sama się zagapiłam i musiałam potem wracać cały czas pod górkę, a kilometrów w nogach miałam już tego dnia sporo. Zresztą, jak to bywa w Korei. No ale czego się nie robi dla BTS? Wprawne oko armii dostrzeże jeszcze jedną niespodziankę, czyli kolejną szansę na pamiątkowe zdjęcia. Na tę wycieczkę koniecznie załóżcie wygodne buty i wrzućcie do plecaka butelkę wody.
I jak podobało Wam się zwiedzanie Korei śladami BTS? Które z miejsc najchętniej byście odwiedzili? A może zapytam tak, jakie jest Wasze top 3? Jeśli natomiast którąś z miejscówek macie już odhaczoną, to koniecznie pochwalcie się wrażeniami. Macie ochotę na kolejne filmy z tej serii? Śladami jakiego k-popowego zespołu chcielibyście podążać następnym razem? Czekam na Wasze sugestie. Tymczasem, jak zwykle, mam nadzieję, że spędziliście ze mną miło czas. Jeśli tak, to nieśmiało przypominam o łapkach w górę i subskrypcji mojego kanału.